Do snajperki? Amo?
Mam. 16.
Dobra, nie wchodzimy do tego budynku, trzymamy się tu na krawędzi koła po prostu.
No 8 zostało. Pir, płytę załóż. W budynku jest w hangarze.
Tu jeden ucieka, uwaga.
Nie, coś.
Po lewej macie gościa za skałami, uważajcie.
Skrakowany.
Ach, spudłowałem, kurwa.
Uciekł.
Dobra, mamy...
Dobra, grajmy tak jak teraz.
Trzymajmy koło, trzymajmy koło.
No. I też szerokość, tak jak ja z Butanem, a wy tam dwaj po prawej, nie? Żebyśmy mieli kąty, bo tak to.
Tak, tak, tak.
Jak jeszcze popchnęło na nas kółko, to byłoby ładnie. Na dachu gość.
Dobra,
O, mamy, idzie na nas.
dobra, do nas odbija, do nas odbija.
Czekamy i mordujemy frajerów. Dajcie im wyjść, nie? Spokojnie. Butan widzę, już tam wchodzi na plecy im. Dach. Na dachu jestem.
Jest na dachu jeden.
Nie ma tego na dachu. Dobiliście tego ostatniego?
Tak jest!
A, pozamiatane, kurwa.
Ale piękne, kurwa!
Tak to się robi.
Taktyka roku, serio.
A!
Dobrze weszło.
A! Pięknie, panowie, pięknie.
Nie sprawdziłem, czy nagrywanie mam włączone.
Nawet zrobiłem killa jednego chyba, nie?
Oby było.
A.
I 11 kili, przyzwoicie. Mort, nawet na padzie zrobiłeś killa, więc kurwa nie ma wstydu w ogóle.
Jej.
Jak ci się gra?
Dobrze, ten auto jest przejebany. Trafiam gości z 200 metrów.
Fajnie, fajnie. Kurwa, jednak taktyka w tej grze to jest podstawa.
Bo on hitboxa, nie? Robi tak, że nie trafiasz w postać, ale hitbox się zalicza. Bo auto-aim idzie za hitboxem, a nie za renderem postaci.
Dealer, kurwa. Proszę. Cały Butan. Historia życia Butana.
Trzymam kciuki, że mam włączone nagrywanie.
Patrz jaki kurwa, germański oprawca.
<laughs>